Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Polpharma Starogard Gdański Turów Zgorzelec. Jako pierwsi będą odpowiadać na Państwa pytania goście ze Zgorzelca. O komentarz proszę trenera Jacka Winnickiego.
Bardzo chciałem pogratulować wszystkim moim zawodnikom. Oczekiwaliśmy ciężkiego spotkania, trochę trudnego, trudny teren, zawsze się ciężko gra. Udało nam się wygrać bardzo wysoko, łatwiej niż oczekiwaliśmy, ale jeszcze raz powtarzam, że ten wynik to też to przede wszystkim, przede wszystkim nasza koncentracja od samego początku i bardzo mocna, aktywna defensywa. I to nam przyniosło to, że otwarcie gry, plus oczywiście mieliśmy dzisiaj bardzo dobrą skuteczność w rzutach za trzy punkty, szesnaście na dwadzieścia siedem, także cały zespół y, rzucał i, i trafiał, ale kluczem do wszystkiego była obrona. Mimo że rzuciliśmy ponad sto punktów, zatrzymaliśmy na pięćdziesięciu punktach, pięćdziesięciu pięciu punktach Polpharmy. Także gratuluję swoim zawodnikom, cieszę się. Mamy dzień odpoczynku, w niedzielę przygotowujemy się i w poniedziałek wyjeżdżamy do Berlina na Puchar Europy.
I swoim kolegom, żeby w każdym meczu osiągnąć taką skuteczność w rzutach za trzy punkty, w rzutach za jeden punkt. Bardzo dobry mecz w ataku, ale to wszystko bierze się z tego, że udało nam się znaleźć właściwy rytm, e, grając dobrze w obronie i, i, i zatrzymaliśmy zespół z Polpharmy, który nie mógł dzisiaj się e, odnaleźć i, i stąd, stąd ten wynik. Przede wszystkim bardzo dobra obrona, bo pięćdziesiąt pięć punktów e, straconych na wyjeździe to, to, to mówi, takie liczby mówią same za siebie.
Zapraszam Państwa do zadawania pytań. Pytań nie widzę, dziękuję bardzo.
Myślę, że trzeba przede wszystkim zacząć od, od przeprosin kibiców, że musieli patrzeć na takie widowisko. I myślę, że ze swojej strony i bardzo ich za to przepraszam i, i zawodnicy na pewno też by się do tego podłączyli. Cóż, no gratulacje dla Turowa, który zagrał świetny mecz, natomiast no, my byliśmy jak dzieci, czy może dziecko zagubione w piaskownicy, które dostało pierwszy raz w życiu piłkę do, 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 do zabawy i za bardzo nie wie, co z nią zrobić. Zarówno w ataku, jak i, jak i w obronie nie radziliśmy sobie kompletnie. No i cóż, wszystko posypało się jak, jak taki domek z kart. A że zawodnicy Turowa dzisiaj zagrali naprawdę świetne zawody. Im bardzo tego gratuluję. Dziękuję.
Dawid Neumann.
Pierwsze chciałem pogratulować drużynie Turowa świetnej postawy w meczu. No, zagraliśmy fatalnie w obronie, nic nam nie wychodziło w ataku. Zawodnicy Turowa zrzucili nam szesnaście trójek na dwadzieścia siedem rzutów, także no, wykorzystywali każdy błąd, błąd, który popełnialiśmy, także nie mam nic więcej do powiedzenia, zagraliśmy fatalne zawody.
Zapraszamy Państwa do zadawania pytań.
Ja mam pytanie do trenera Kamińskiego, Łukasz Gabiński, Gazeta Wyborcza. Trenerze, czy to nie jest tak, że nawet gdybyście realizowali to, co sobie założyliście, to Turów dzisiaj był w takiej formie, że po prostu nic nie dało się zrobić? Czy ich można było dzisiaj zatrzymać, skoro oni wychodziły i trójki, i gra pod koszem, i zbiórki?
No, ja myślę, że to był taki mecz typu jak pojedynek Turowa z Anwilem. Anwil mógł robić dużo, ale na tak grający Turów nie byli w stanie niczym się przeciwstawić. I, i na pewno... No i my dzisiaj wyglądaliśmy, chyba no nie, no my jeszcze gorzej wyglądaliśmy niż wtedy Anwil w Zgorzelcu, tym bardziej, że ten mecz graliśmy w domu, tutaj w Starogardzie Gdańskim i przed własną publicznością. Takie upokorzenie, no to dla ludzi, którzy mają jakieś tam umiejętności, ich, ich honor, to się tak nie, nie powinno zdarzyć, bo przynajmniej się powinno walczyć.
Czy są jeszcze?
Natomiast, natomiast Turów na pewno zagrał świetny mecz i, i, i w tym sezonie udowadnia, że, że, że potrafi grać w koszykówkę. Czasami im coś nie wyjdzie, ale, ale jest to na pewno drużyna budowana nie pierwszy sezon. Trzon składu został z zeszłego sezonu e, uzupełniony kilkoma wartościowymi zawodnikami i, i widać, że, że oni grają tak samo jak w zeszłym sezonie, to same, te same założenia taktyczne, natomiast realizacja jest na, na, na dużo wyższym, wyższym poziomie.
Wygrał pan z Polpharmą dwa mecze z drużynami z dołu tabeli, przegrał dwa z czołówką. Gdzie pan po tych kilku tygodniach widzi miejsce drużyny w lidze?
Po złym meczu jest pytanie. <laughs> Znaczy ja, ja, ja myślę, że przy drobnych korektach, no dzisiaj musimy pamiętać, że nie było, nie było ani jednego rozgrywającego, znaczy, przepraszam, Dawid był rozgrywający, natomiast no nie było Tomka Śniega, który tutaj w tej całej koncepcji był, był pierwszym rozgrywającym. Dawid w tym sezonie, nie wiem, czy zagrałeś minutę wcześniej. Także to dla niego debiut, a, a ciężkie zadanie. Na pewno musimy uzupełnić tutaj te braki. No jak, jak przyjdzie wzmocnienie na pozycję jeden, to też może trzeba będzie utemperować a, a niektórych zawodników z innych pozycji z oceanu, bo tak grać nie mogą i nie będą. I, Ja myślę, że oni o tym wiedzą. A wtedy, wtedy no, myślę, że cały czas jedna porażka pięćdziesięcioma punktami nie przekreśla nas w walce gdzieś tam mimo wszystko o, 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 o ten cel, jaki sobie założyliśmy, czyli o play-off. Ja ciągle wierzę, że, że jesteśmy w stanie to, to zdobyć. Jest dwadzieścia sześć meczów czy do końca sezonu, licząc te ósemki na dole. Jeszcze jest mnóstwo grania, natomiast na pewno nie możemy grać tak jak dzisiaj. I, i, no i musimy mieć e, e, jedynkę.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Z całym szacunkiem dla Dawida, który dzisiaj zdecydowanie był najlepszą naszą jedynką. Naprawdę?
Jedyną.
<laughs> Jedyną.
Dziękuję bardzo.